Lecimy z konsolą P S trzy cech B, która ma zaledwie szesnaście godzin przebiegu. szesnaście godzin przebiegu w środku jak nowa, to się nie ma co dziwić. No ale i tak Sony spierdzieliło, e, spierdzieliło chłodzenie. Trzeba to poprawić. Faktycznie ma szesnaście godzin przebiegu. Co z tego, że jest jak właśnie jak, na, jak nowa? Jest jak nowa, ale kurwa Sony musiało spierdolić chłodzenie. No poprawimy. Wada, jaką ja widzę, to że te klampy nie są dokręcone odpowiednio i że przez lata one po prostu tracą sprężystość. Chłodzenie przez samo to dziadostwo e, się kurwa e, psuje, tak, po latach, więc to trzeba serwisować. Powtarzam ciągle. To, że pasta tu jest nawet ładnie nałożona, nawet że tu jest pewnie nie jest jakaś twarda. Nie no, nie jest najgorsza. H S-y są na stałe przyklejone, trzeba je odkleić, to nie jest takie proste, można uszkodzić. I cały serwis właśnie jest najtrudniejszy w tym punkcie i w tym punkcie. Będzie bardzo elegancko. Bateryjka standardowo nowa musi wlecieć.